Siemanko. Pokażę wam, jak ustawić stronę startową, na przykład Google. Tak, bo to, co ja tutaj mam start czy coś, to mi się nie podoba. No, to jest bardzo proste do zrobienia. Mówiłem kiedyś tam, że będę kręcić poradniki. Będę kręcić poradniki z Minecrafta i z, w ogóle, tak wiecie. No. Pokażę wam jeszcze, jak tego się pozbyć, takich tych. Dobra, wchodzimy na Google. Zwyczajne Google. Zobaczcie, jakie to jest brzydkie tutaj wszystko. Nie podoba mi się to. Wchodzimy na Google. Yy, poczekajcie chwilę.
Dwie linijki.
Od teraz, poczekajcie chwilę. No siemanko, wróciłem. Yy, tu macie na przykład ustaw Google jako stroną, swoją stronę startową. Mi to jakoś ustawiałem kilka razy, mi nie wyszło. Można tak ustawić, albo tutaj macie taki domek. Chcecie, włączycie i usuń. I to usuwamy tak. Chcę to usunąć. Chcę to usunąć i teraz stronę główną mamy, pusta strona. Dodaj lub zmienić stronę główną. Użyj tej strony sieci web jako jedną stronę główną. A co my tu mamy? Dodaj tę stronę sieci web do karty strony głównej. Nie. Użyj tej strony sieci web jako jedynej strony głównej. Naciskamy to i tak. Ja to akurat robię na Windowsie siedem, na Explorerze, internecie. No. Teraz, nie wiem, wejdźmy na jakieś, na byle co, bo wyłączmy tego neta. Włączmy go. I od nowa włączmy. Sorry za te lagi. No. I widzicie? I mamy ten. Wszystko działa. No. Wchodzimy na grafikę na przykład.
W pudełku to?
Majonez.
Gra na mojej wyczerpanej baterii.
No. Wchodzimy na przykład. No i macie, wszystko działa. No. Dzięki za oglądanie. Nara. Cześć. Na razie. Nara, nara, cześć, nara, cześć, pan, cześć. Siemanko, narka, cześć, do zobaczenia. Na razie, cześć. Cześć, nara i cześć.